Mojka, witam w kolejnym odcinku Finnish Café, chociaż dzisiaj jestem tylko dźwiękiem i głosem z wami, ale myślę, że ten materiał ozdobię jeszcze jakimiś fajnymi, ciekawymi zdjęciami, fotkami, filmikami z jesiennej Finlandii. Sama niestety się nie pokazuję z tego względu, że u mnie w budynku panuje totalny remont w mieszkaniu i tak naprawdę chyba nie mam miejsca, gdzie mogłabym się pokazać, bo jest dużo rzeczy rozmontowanych aktualnie. W związku z tym troszeczkę inny odcinek, ale też i dosyć szybko nagrywam po emisji ostatniego odcinka, z tego względu, że akurat teraz, kiedy rozpoczynamy za chwilę listopad, to mamy też czas, kiedy jest w Polsce świętowany Wszystkich Świętych i Święto Zmarłych, gdzieniegdzie też obchodzimy Halloween, a Finlandia też ma swoje święto, o którym chciałam też trochę opowiedzieć, bo pewnie nie wszystkim jest ono znane, a myślę, że warto wspomnieć, bo to takie dość nietypowe święto. Troszkę ma też y, wspólny mianownik z tym amerykańskim Halloweenem, ale o tym za chwilę. Zapraszam na ten odcinek. Dziękuję za oglądanie poprzednich. Zapraszam do posłuchania o życiu, kulturze, pracy w Finlandii. O tym wszystkim opowiadam Wam tutaj prosto z Finlandii. Jeśli trafiłeś, trafiłaś pierwszy raz na ten kanał, to ja mieszkam w Finlandii, pracuję tutaj w tak zwanych usługach integracyjnych, wspieram obcokrajowców i usługi związane z pracą, z, z mieszkaniem i tak dalej, i tak dalej. I tu przy okazji opowiadam trochę o tym, jak to tutaj w Finlandii wygląda. No i tak, wiecie, Amerykanie mają swoje Halloween, a Finowie Kekri. Tak się nazywa to święto. Ja za chwilę powiem Wam, co te dwa święta mają ze sobą, czyli Halloween z Kekri, ale zacznijmy od tego Kekri. Kekri to jest starofińskie święto, bez jakiejś konkretnej daty, gdyż ono było wyznaczane zgodnie z zakończeniem jesiennych prac w gospodarstwach. Obchodzono tutaj na tych terenach, gdzie jest położona aktualnie Finlandia, już w okolicy jedenastego wieku. Wierzono, że w tym czasie dusze zmarłych odwiedzają swoje domy, więc przygotowywano dla nich specjalne posiłki, dbano o ich groby. Organizowano też festyn kekri, wtedy też przygotowywano posiłki, różne potrawy, gdyż oczywiście stoły musiały być suto zastawione, bo spodziewano się gości z zaświatów, zmarłych krewnych i bliskich. Wtedy jedzono coś, co się nazywa talkkuna.
Talkkuna to jest taka mieszanka przede wszystkim różnych mąk i w różnych miejscach robiono z niej różne przysmaki, różne potrawy. Mieszać ją można z wodą, z jogurtem, tłuszczem jakimś, owocami, ale trzeba też powiedzieć, że ta mąka talkkuna, ta mieszanka mąk, znana też jest i w Rosji, i w Estonii, a w samej Finlandii sposób przyrządzania potraw właśnie z talkuny różnił się w zależności od regionu Finlandii. Na przykład w północnej Finlandii w zasadzie talkkuna nie jest znana. Raczej ten produkt był stosowany bardziej i bardziej znany w regionach Hame, Savo, Karjala czy w Kainu. No i w dzisiejszych fińskich sklepach typu K-Market czy S-Market można kupić właśnie ten rodzaj mąki. Do tego okresu właśnie, kiedy świętowano kekri, pasuje też, myślę, taki bardzo fiński krwawy placuszek. On się nazywa veririeska i jest przygotowywany ze zmieszanej krwi z na przykład krwi renifera z mąką żytnią oraz tłuszczem i pieczony w piecu. Podawany oczywiście z jakimś dżemem, na przykład z borówki brusznicy. Do tych tradycji związanych ze świętem kekri należało też chodzenie po domach w przebraniu z maskami na twarzy. To były takie postacie kekripukki, czyli coś jakby joulupukki. Joulupukki po fińsku to jest Mikołaj. No i właśnie te przebieranki trochę przypominają właśnie te maski, przypominają właśnie trochę święto Halloween, prawda? Zresztą to całe święto kekri to takie bardziej wesołe święto, gdzie się właśnie tańczyło, śpiewało, opowiadało historie, żartowano, często też przepowiadano wydarzenia na nadchodzący rok. No i oczywiście, jak na Finlandię przystało, podczas kekri, no nie można też zapomnieć o saunie. Była oczywiście sauna przygotowywana nie tylko dla żywych świętujących, ale też i dla umarłych oddzielnie. Jedni jedli, drudzy mieli przygotowaną saunę i na odwrót. No oczywiście całe to święto kekri wywodzi się z wierzeń pogańskich. Ono dosyć długo było świętem ważniejszym nawet niż Boże Narodzenie, które pojawiło się wraz z chrześcijaństwem. No i jak to zwykle bywa, jakieś elementy przenikają się w tych świętach. Kekripukki później się stał Joulupukki. No a pukki tak w ogóle to oznacza kozioł, bożonarodzeniowy kozioł. Dzisiaj kekri nie wymarło, to święto nie wymarło. I bardzo fajnie, że nie zostało wyparte przez to amerykańskie Halloween całkowicie. Oczywiście w Finlandii też obchodzi się Halloween i też to święto tutaj jest, widać wszelkiego typu słodycze i ozdoby i tak dalej, i tak dalej, nawiązujące i mówiące bezpośrednio o Halloween, ale właśnie myślę, że warto y, mówić też o tym kekri, bo to jest takie bardzo fińskie święto. Zresztą w niektórych miejscach można je faktycznie odczuć i świętować. Na przykład w mieście Kajaani jest obchodzony corocznie. Wtedy nawet jest palony taki wielki kekripukki, to jest taki kozioł ze słomy, który jest przygotowywany przez lokalnych artystów. W tym roku zapłonie w Kajaani drugiego listopada, w sobotę najbliższą. I właśnie też dlatego chciałam nagrać właśnie teraz ten odcinek, bo myślę, że jeżeli ktoś tutaj z Finlandii wysłucha, to może jeszcze zdąży poświętować trochę kekri, bo ym, nie tylko w Kajaani, ale bliżej Helsinek, jeśli ktoś jest w Helsinkach, może wy-, wybrać się na wyspę Suomenlinna i tam znajdzie naprawdę wiele atrakcji związanych z tą tradycją kekri. Właściwie to w najbliższą sobotę, drugiego listopada, cała wyspa Suomenlinna goes kekri. Ale oprócz kekri jest też oczywiście tradycyjne odwiedzanie grobów, Dzień Wszystkich Świętych, Pyhäinpäivä, obchodzony w Finlandii jest zawsze w sobotę między trzydziestym pierwszym października a szóstym listopada, czyli nie jest to taka stała data jak w Polsce, pierwszego listopada, a jest to zawsze sobota. W tym roku to jest właśnie ten drugi listopada, gdzie można, myślę, połączyć odwiedzenie grobów bliskich i jednocześnie świętowanie trochę w, w tych tradycjach, w rytmach kekri. W Finlandii ludzie odwiedzają groby na cmentarzach oczywiście i ogólnie święto przebiega, myślę, bardzo podobnie do polskiej tradycji, aczkolwiek nie ma takich tłumów wokół cmentarzy. No i na grobach są raczej tylko świeczki. Myślę, na tych fińskich grobach. Oczywiście ja nie byłam na każdym fińskim cmentarzu, ale odwiedziłam tutaj cmentarze w Hämeenlinnie i to są takie groby, gdzie nie kładzie się mnóstwa kwiatów, nie ozdabia się, tylko zazwyczaj po prostu zostawia się świeczkę. Nie ma też tego takiego podczas tego święta Wszystkich Świętych, nie ma tego handlu takiego przycmentarnego i takiego dużego ruchu. A same świeczki zazwyczaj po prostu czy znicze kupuje się wcześniej w sklepie zwykłym, w markecie. Zresztą cmentarze fińskie są dość surowe i właśnie przez brak tych kolorowych kwiatów i tego takiego nieco czasami dużego przepychu, to w sumie panuje na nich taki leśny, leśny spokój i cisza. I, i w sumie to jest nawet przyjemne.
Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam oczywiście na poprzednie i zapraszam od razu na kolejne. Wszystkim subskrybentom, osobom udostępniającym moje treści, komentującym, a przede wszystkim patronom serdecznie dziękuję. Do patronów już niebawem wyślę coś szczególnego, ponieważ moi patroni dostają ode mnie mm, upominki prosto z Finlandii. Zapraszam więc na serwis Patronite, zapraszam też na Facebooka, gdzie mnie znajdziecie, gdzie mówię trochę więcej o Finlandii, na Instagrama, troszkę na TikToka. Wszystkie linki są podane w opisie filmu poniżej. Życzę Wam miłego dnia i po fińsku żegnam się. Moi moi!